Oto kolejne 10 zasad dotyczących rozwoju pewności siebie i samoakceptacji. 1. Poznanie siebie. Przeanalizuj swoje mocne strony, słabości, pasje i wartości. Zrozumienie samego siebie jest kluczowe do budowania pewności siebie i samoakceptacji. 2. Zaprzestanie porównywania się do innych. Przestań porównywać siebie do innych osób. Skup się na własnym postępie i rozwoju, zamiast mierzyć się z osiągnięciami innych. 3. Praktyka pozytywnego myślenia. Uświadom sobie swoje osiągnięcia i sukcesy, nawet te najmniejsze. Zwracaj uwagę na pozytywne aspekty siebie i swojego życia. 4. Stawianie sobie realistycznych celów. Ustalaj cele, które są wyzwaniem, ale jednocześnie osiągalne. Regularne osiąganie celów wzmacnia poczucie własnej wartości i pewności siebie. 5. Wyjście poza strefę komfortu. Znajdź odwagę, aby podejmować nowe wyzwania i próbować nowych rzeczy. To pozwala rozszerzyć granice swojej pewności siebie i zbudować nowe umiejętności. 6. Akceptacja porażek i błędów. Zaakceptuj, że porażki i błędy są naturalną częścią procesu uczenia się. Zamiast tego, aby je potępiać, traktuj je jako okazję do nauki i rozwoju. 7. Dbanie o siebie. Zadbaj o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne. Regularna aktywność fizyczna, zdrowa dieta, odpowiedni sen i praktyki relaksacyjne mogą znacząco wpłynąć na Twoje samopoczucie i pewność siebie. 8. Unikanie perfekcjonizmu. Nie dąż do doskonałości we wszystkim, co robisz. Zaakceptuj, że każdy ma swoje ograniczenia i że nie zawsze wszystko będzie idealne. 9. Szukanie wsparcia i inspiracji. Znajdź grupę wsparcia lub mentorów, którzy mogą pomóc Ci w budowaniu pewności siebie i samoakceptacji. Czerp inspirację z osób, które osiągnęły sukces w obszarach, które Cię interesują. 10. Praktyka wdzięczności. Codziennie zatrzymaj się, aby docenić to, co masz i co osiągnąłeś. Wdzięczność pomaga budować pozytywne podejście do siebie i swojego życia.